Jedzą, piją, w lulki walą, tańce hulanka swawola, ledwie karczmy nie rozwalą, ha, hi, hej, zahola. Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza, hulaj dusza, hulaj, woła, śmieszy, tumani, przestrasza.
Wbrew pozorom to nie jest takie proste. Pięknie czytać. Kto uważa inaczej, niech weźmie książkę i spróbuje. W krośnieńskiej Mediatece odbył się konkurs pięknego czytania. Jest to konkurs skierowany do uczniów klas trzecich i czwartych.
Pomimo tego, że informacje są nie tylko z Polski, ale z całego świata, że czytelnictwo spada, to widać, że spora grupa młodych ludzi naprawdę lubi czytać, czytają, potrafią głośno, ładnie, z odpowiednią dykcją zaprezentować tekst. I to było widać w dzisiejszym dniu.
Ten konkurs ma już swoją długą tradycję.
Od 17 lat konkurs Mistrza Pięknego Czytania odbywa się w naszej bibliotece. Pierwszy raz odbył się on w Mediatece. Cieszę się, że pomimo tego, że już tyle edycji było, to nadal jest duże zainteresowanie młodzieży czytaniem. Uczniowie trzecich i czwartych klas wybierają krótki tekst z prozy lub z poezji, który prezentują w bibliotece przed jury. Są to zwycięzcy szkolnych eliminacji, bo pierwszy etap to jest szkolny, drugi odbywa się u nas w bibliotece, a nagrodą oprócz tego, że dzieci dostają upominki, to jeszcze dla mistrza pięknego czytania w kolejnym roku jest miejsce w jury.
Mistrzem pięknego czytania została Nina Lisowska ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Krośnie Odrzańskim. Zaprezentowała tekst Joanny Papuzińskiej Jak się koty urodziły.